W tym odcinku będę musiał przeżyć dziesięć dni w świecie apokalipsy zombie. Czy mi się to uda, czy może się poddam? Przekonacie się, oglądając ten odcinek. Ale zanim to, możecie ocenić mojego nowego skina. Szczerze zmieniłem tylko włosy, mam nadzieję, że skin nowy wam się podoba. No i co? Przejdźmy po prostu do odcinka. Dobra, może przejdę się tutaj do tego budynku, bo na tą chwilę zombiaków nie widzę, więc jest bezpiecznie. Okej, budynek z hordą, oczywiście, no nie ma tak na początku spotkać budynek z hordą. Dobra, spadam stąd, bo ja nie mam nawet mieczyka, żeby ważyć, więc to nawet nie ma sensu tam wchodzić. O, jest sam ten budynek, to jest jakaś restauracja sushi. Tam jest nawet sporo jedzenia, więc lecę to zlutować, więc zaraz do was wracam. Dobra, zlutowałem już cały ten budynek i teraz wybieram się po jakieś drewno, ale z tego miasta nie będę zbierać, pójdę tam do lasu obok i później zrobię sobie łódkę i już polecę szukać miejsca na bazę i bazę chcę zrobić na wodzie. A więc okej, mam już łódeczkę, więc mogę płynąć, szukając takiej fajnej struktury na wodzie, która będzie idealna pod moją bazę, więc zaraz do was wracam, aby ją znajdę. Dobra, jest już ta struktura, trochę mi się zeszło z poszukiwaniem, no ale ważne, że już jest, no i czas zacząć ją odrestaurowywać, bo jest nieźle zniszczona, a trzeba z tego w końcu zrobić bazę. Przez następne kilka dni naprawiałem moją bazę, dodając płotki, dach, ale też zrobiłem farmę i zrobiłem też miejsce na zwierzęta. A oprócz tego zrobiłem jeszcze wejście do kopalni, tak żebym mógł z łatwością zdobywać surowce. No kurde, ani jednego kurczaka nie dropłem. No kurde, co za chamstwo, ale dobra, teraz muszę wybrać się po jakieś sadzonki, bo mam farmę, ale nie mam sadzonek, więc dobra, zaraz wracam, aby już będę na miejscu. Dobra, więc już jestem na miejscu. Fajnie, jakbym znalazł jakieś inne sadzonki, oprócz oczywiście sadzonek do zboża, no, ale nie wiem właśnie, czy się uda znaleźć. Dobra, na tą chwilę, chwilę nie widzę żadnych zombiaków. O, już pierwszy zombie, no super, wykrakałem. Dobra, dead eye, szybko dawaj, bo tu kolejny idzie. Kurde, strasznie dużo ich się respi widzę właśnie. Oj, tam już dwóch na mnie idzie, no super, dobra, może jednak dalej poszukam po prostu sobie. No muszę trochę tych sadzonek jednak zebrać, bo są mi naprawdę potrzebne, ale dobra. Kurde, słyszę strasznie dużo zombiaków, marnie, marnie. Pobiegam sobie tu jeszcze, może coś znajdę. No kurde, grzyby widzę na tą chwilę tylko. Dobra, dobra, szybki powrót. No kurde, płyń do łódki. Kurde, no tak trochę takie marne szukanie, to wam powiem. O kurde, prawie mnie ten ząbek walnął. Ej, czekajcie, ja tam coś widzę chyba, wiecie? Czekaj, co to jest? Chyba marchew, no to jest chyba marchew. Dobra, szybko podpływam i chyba ucieka, już będę uciekać stąd, bo nie chce mi się walczyć z tymi zombiakami, szczerze. O, tu już idzie jeden, jakiś lekarz. O kurde, dostałem. Nie fajnie. Znów dostałem. Nie, nie, dobra, nie żyję. Spoko, dobra, dawaj tą marchew. Dawaj więcej. Dobra, ucieczka, po tu już y, idzie reszta armii zombie. Dobra, jakoś przeżyłem, ale już jedna ręka mi odpadła z gry. Szkoda, a więc dobra, już mogę w końcu wracać do bazy. Po powrocie do bazy zasadziłem sadzonki i wybrałem się do miasta. Odwiedziłem dwie restauracje oraz stację paliw, ale musiałem uciekać dachem, bo słyszałem dużo zombie wokół mnie. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się ucieknąć z tego miejsca bez zginięcia, bo później nie będzie mi się chciało szczerze wracać.
I będzie musi problem z zdobyciem itemków, ale dobra, nie widzę tu jakiegoś zombie. Dobra, szybko ucieczka. Oj, nie widzę, ale słyszę. To będę uciekać, nawet się nie oglądam za siebie szczerze. Dobra, szybko, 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 nie ma czasu, nie ma czasu. Dobra, już walić ten damage po prostu. Tu kolejny zombie, ja pierdzielę, gdzie jest łódka, no? Kurde, no nawet łódki nie wiem gdzie mam, no muszę płynąć normalnie. Dobra, jakoś się udało mi uciec, szczerze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kolejny dzień w świecie apokalipsy zombie. Ciekawe, co mi ten dzień przyniesie. Co to? Czekaj, czekaj. Nie. To jest villager. To jest villager. Niezawirusowany. Co za piękny dzień. Co za piękny dzień. Połowa challenge'u, a tu takie coś, nawet się nie spodziewałem, że spotkam niezarażoną osobę. Dobra, od razu zabieram tego villagera do bazy, żeby mi nie dednął. Kurde, ale jackpot to wam powiem, ale jackpot. Przez resztę dni rozbudowywałem bazę oraz zwiedzałem opuszczone budynki, w których nic nie było ciekawego, ale dziewiątego dnia postanowiłem wybrać się do szpitala, w którym znalazłem całkiem niezłe rzeczy. Dobra, jestem już blisko szpitala, dosłownie już jestem obok nawet. I mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów, bo ja nawet nie mam pistoletu, więc jak będzie jakaś duża ilość zombiaków, to będzie marnie. Dobra, tu już zabuduję. Tu schody na dół też sobie zabuduję, nie ma co ryzykować. No i dobra, o tu kolejne przejście też zabuduję. No trzeba po prostu być bezpiecznym, tak? No i zobaczmy, co tu mamy. O, o, no dobra. Nie wiem, ale złote jabłko to się na pewno przyda. Dobra, do, przejdę po prostu obok. Najlepszy pomysł. Oj, tu jest spawner, no to lepiej go y, usuńmy, bo będzie przeszkadzać tylko. Dobra, przekopię się po prostu obok. I co tu jest? O kurde, bandaże! Kolejne jabłko! Ej, co jest? Ej, fajny loot. Naprawdę, naprawdę spoko lucik. Zresztą medkit? Nie, spoko. O, zombiak stoi. Dobra, wywalone w tego zombiaka. Y, Scissors? Ej, dobra, ej, spoko loot. Naprawdę przyda się później, przyda się później ten loot. Więc dobra, trzeba teraz zobaczyć, co jest tam na dole, bo jestem akurat ciekawy. Ale dobra, trochę sobie kostkę złamałem, ale nie ma co się na tym przejmować. Oj, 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 to jest, widzę, że dużo... O kurde, tam jest naprawdę sporo zombiaków. Dobra, to ja to pierdzielę, nie chcę mi się już użerać, a i tak naprawdę bardzo dobry loot znalazłem. Więc spoko, dobra, no to mogę wracać szczerze już do bazy. No i co, no idealnie, dobry loot mam, ale zanim zakończę ten odcinek, chciałbym wam jeszcze pokazać moją bazę. Mamy tak, tutaj farmę, tu mamy farmę kuroków, które mnie uwaliły. Nie pytajcie jak, nie pytajcie dlaczego. Tu mam mój domek, przytulny, ale ważne, że z dala od zombiaków i oczywiście. A więc będzie to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zachęcam do subskrybowania i zostawiania łapy w górę i zapraszam na następne moje odcinki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Naura.